Ciuszki wypierzemy, jak sobie plamę zrobimy, odplamiacze. Wszystko jest. Na większe zakupy warto wybrać się trochę dalej za Orebić, a wjeżdżając do Orebić, to jest to początek samego miasta. Za mną Ribola Market, tutaj jest Tomi, a tam dalej Konzum, czyli wszystkie markeciki obok siebie, więc jeśli robicie jakieś większe zakupy, parę złotych jest taniej, aczkolwiek nieraz nie ma co za dużo przesadzać, bo za dużo tutaj nie oszczędzimy. Jak zobaczycie na moim filmie, wszystkie ceny są porównywalne. Jesteśmy w hipermarket Ribola. Wygląda tu już bardziej hipermarketowo, czyli możliwie dużo, dużo produktów i duży wybór. A czy ceny lepsze? Na razie się orientujemy. Zobaczę, zaraz dam wam znać, jak tu się ceny rozkładają, czy jest taniej, czy drożej. Banany 9,48, porównywalnie tak jak byliśmy w mniejszych studeniakach. Różnego rodzaju puszki. Jakieś tu sardynki chyba. Rio Mare, znana firma nam, więc coś bliższego nam też będzie. Są przyprawy. Ciasteczka, czyli coś słodkiego. 11,48. Takie oto ciasteczka. 18 większe. 8,90 jakieś tu miękciejsze biszkopciki. Czyli wszystko mnożymy razy 0,63 i mamy cenę w PLN. Co można zauważyć, Raffaello, Milki, takie produkty znane są dosyć, dosyć drogie, czyli droższe niż te mniej znane. A czy te mniej znane są lepsze? Trzeba ocenić samemu, wypróbować najzwyczajniej. Mamy mięska, serki, promocja 29,90, ser Gouda, Prezydenta. Takie rarytacki znajdziemy też, odojak. Znacie, jedliście? Dajcie znać. Mięso do grillowania też będzie.
Chicken zapakowany. Karlowacko 7,29. Nie będę pokazywał, bo wiadomo, cenzura, ale 7,29 Karlowacko, więc cena tak jak zeszłorocznie. Nic się tutaj za dużo pod tym względem nie zmieniło, więc spoko. Pieska też posilimy, maskę zakupimy, jak zapomnimy, więc spoko. Ciuszki wypierzemy, jak sobie plamę zrobimy, odplamiacze. Wszystko jest. Coca-Cola 2 litry, 13,99 kuna. Coca-Cola Zero, Fanta. Red Bull chyba nawet w zeszłym roku też nagrywaliśmy i był, jakoś mi się wydaje, drożej. Okej. Także mamy wszystko, wychodzimy ze sklepiku, podsumowujemy i idziemy. A jeśli chcecie porównać ceny z ubiegłego roku, jak to wyglądało, macie tutaj odcinek, zapraszam Was, kliknijcie i zobaczcie, jak wyglądały ceny w zeszłym roku. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!